Siema, z tej strony Laymon, to jest kolejny odcinek z Bayonetty. Dzisiaj lecimy do chapteru siódmego już, The Cardinal Virtue of Temperance. Najpierw wejdziemy sobie do Gates of Hell, ponieważ chciałbym kupić sobie jedną rzecz.
No matter how much you ask, I'm not putting a chainsaw on your arm. So what do you want?
Mianowicie wchodzimy sobie do akcesorii, ponieważ nie mam żadnego kupionego i chciałbym kupić sobie Moon of Mahakala. Yy, może się to przydać, ponieważ dzięki temu będziemy mogli... Zaraz będę musiał to najpierw wyekwipować, ale okej. Nieważne, to tyle. Dzięki Rodin za pomoc. Yy, mamy teraz możliwość parowania ataków, której normalnie w grze nie ma. Musimy mieć to wyposażone, także wystartujmy to. Um, wyekwipuję sobie to zaraz właśnie z cutscenka.
Ah, Stinku, Bayonetta. Ua Umatos. Klikoko, Kasperoku, Brinkamalus Roth, Aux.
Temperantia. Władca wiatru.
I feel like a fucking celebrity in this town. See that? Everyone rushes at me like crazed fans. They still haven't figured out that I don't give autographs.
Asp Koasp Gasage. Iara ma Gechrok, Oprit, Ors, Ucho. Mahorela, Merifi Opritzure. Dolas do Gama, Ovors Tustax. Kil iguas ahi, Nolani Kaus Kuiudra. Cortis Magnifica.
I'm not much for the talkative types. How about we have a little fun instead? You did plan on having fun with me, right? There'll be plenty of time for pillow talk afterwards.
Okej, sekundka. Yy, akcesoria, właśnie, nie miałem wcześniej żadnego. Yy, mogę tylko dwa mieć wyekwipowane. Trudno. Yy, Moon of Mahakala, dokładnie. Wyekwipuj mi to. Teraz yy, postaram się tego trochę poużywać. Nie wiem, czy to jest dobry...
Okej, to nie jest dobry przeciwnik, żeby to testować. Aczkolwiek yy, w następnym odcinku na pewno sobie tego yy, użyję. Dobra, przeskoczyłem. Sto, okej, dobra, wbi wbił. Stop, przestań. A, tu nie mogę po prostu tego przeskoczyć, muszę to zdodżować, rozumiem. Ten boss nie jest aż taki ciężki z tego, co mi się wydaje przynajmniej. Nie jestem pewny. Dobra, tylko muszę podskoczyć chyba, żeby zadawać mu obrażenia normalnie. Nie rozumiem. Nie wiem, jak się przed nim bronić. Dobra, tu przybijasz, tu... No okej, powoli do skutku go... Dobra, y, jump, jump. Stop, bliżej niego chcę po... Dobra, nieważne. Skacz gdzie... Y, grab. Grab. Teraz mogę w niego rzucić. I zada mu to coś damage'a. A, i teraz mogę go... Myślałem, że mogłem go bić. Czekaj, podskocz. Dobra. Okej. Zadałem mu wystarczającą ilość obrażeń. Teraz nie może we mnie strzelać, bo jestem wyżej. Okej, rozumiem. Dobra, uniknięte. Poprzeskakujemy sobie na inną platformę. Stop, obróć mi kamerę w jego stronę. Okej. Yy... Zaraz, miałem przeskoczyć. Dobra, trochę mu pozadawałem obrażeń. Yy, i we... Nie kliknąłem. Nie ziwajdowałem.
Na hit na pewno go nie przejdę. Yy, ziwadować miałem i teraz to zrobiłem. Teraz muszę unikać rzeczy i przejść dalej. No właśnie, przejść dalej i umrzeć. Um, tak, jest. O nie, muszę od początku. Dobra. Ale teraz przynajmniej wiem już, jak walczyć z tym typem, więc yy, nie będzie problemu. Dobra. Podostawał. Teraz tak, tu wystarczy, że podskoczę, on nie może nic mi zrobić. Pozostanę w powietrzu i będę go ciachał. Teraz będzie łatwiej. Dobrze. Um, double jump i walę w niego atakami. Co teraz będzie? To. Yy, dobra, ziwajdowałem. Dobra, to idzie lepiej. Mm, fuck. Przestań. Yy, dobra, uniknięte. Uniknięte. Fuck. Miałem przeskoczyć, czy miałem iść tu? Yy, miałem przeskoczyć, dobra. Stop. Nie, yy, miałem przejść tutaj. I w to bić, co też zadaje mi damage co jakiś czas. Klimaks, dobra. Jedną łapę mu odetniemy. I zacznie się druga faza. Dobra. Dobiłem do maksa. Jakimś cudem. Teraz nie mam pojęcia, co się dzieje. Okej. Um, dobra, uniknąłem. Dobra, miałem albo podskoczyć, albo uniknąć. Trudno. On zregenerował sobie życie, czy mi się wydaje? Dobra, mogłem się spodziewać, że będę musiał czegoś uniknąć. Tak, wystarczyło podskoczyć. Halo, przeskocz. Przeskocz gdzieś. Dobra, tu mogę rzucić w niego ciężarówką. Nic nawet klikać nie muszę.
Yy, dobra, zdewajdowałem. Teraz... Um, przejdź koło tego. Dobra, i tak dostałem. Teraz przynajmniej wiem, co to robi. Halo. Chciałem pounikać. Dobra. Teraz obcinamy mu jeszcze jedną łapę. I czy on bez jednej łapy może mi coś zrobić w ogóle? Dobrze. Jest i Max. A i teraz muszę przejść do jego serca, powiedzmy. Dobra, pounikane. Teraz muszę poniszczyć te jego yy, pole siłowe. I potem będzie już finał. Dobra, teraz tu idę. Powiedziałem, że tu idę. Dobra. Ciachaj go. Dobra. Mówię, to jak się zrozumie już, jak to działa, to to nie jest takie ciężkie. Na początku, jak się nie wie, o co chodzi, to jest wtedy ciężej. Oczywiście moja ulubiona, jedna z ulubionych technik mnie uratowała. Teraz muszę iść gdzieś na plecy. Tak, bo tu są jeszcze dwa. Dobra, przejdziemy najpierw do tego. Chyba. To wydaje mi się być dalej, być bardzo większym zagrożeniem. Powinienem był to zdodżować. Trudno. Dobrej oceny i tak za to nie dostanę. Bo jestem zbyt słaby. Fuck. Zapomniałem o samochodach. Y. Nie odsunąłem się, nie zdążyłem. Teraz już go sklimaksuję. Nie, teraz muszę bić jego łeb.
Eee, czy on przyjmuje damage tu? Przyjmuje. Um. O nie, będę musiał zrobić wszystko od początku. Chyba. To się nie zapisze, prawda? Nie, zapisze się. Mamy ostatnią fazę. I teraz powinno być łatwiej, jak będę miał full H P. Wydaje mi się, że Tom dostaje więcej damage'a. Niestety nie ma Witch Time'a na boss fightach w większości. Okej, dobra. Dobra. Więcej dobrych uników. To, no, wydawało mi się, że uniknąłem tego, ale mogłem się mylić. Dobra. Dobrze. Fuck. Dobra. Po prostu spróbujmy go przeciorać. O, Witch Time się odpalił na tym ataku. Yy... Wyjazd. Dobra. Po prostu teraz mogę go już chyba dociachać do końca. Tak. To trzeba strasznie szybko klikać i się zorientować, że trzeba klikać. Będzie jeszcze ostatnia jakaś faza z jego zgniecioną twarzą? Chyba nie. Po klimaksie chyba już nie ma nic. Zazwyczaj.
All done? Well, let me give you back your toy, then.
Pele vau angohol. Balto vau angohol.
Ugh.
Jubileusz.
Bugger. And I didn't make any time for pillow talk.
Znowu ty? Nie lubię cię, nie lubię z tobą walczyć. Nawet w małym stopniu. O! siedem chapterów na hardzie. No i Stone Award, super. Fajnie. Dosłownie nie wiem. Ja musiałbym chyba nie umrzeć ani razu, żeby dostać coś więcej niż Stone, ale niestety no nie jestem aż tak dobry. Dobra. Wy jesteście w miarę blisko, o. Nie, to jest, to jest żart, że to nie trafiło. Dobra. Ty, nie jest źle. Stop, jeszcze raz. Dobra, headshot. Nie. Nie uciekniesz mi. czterdzieści. Mogę kupić Witch Hearta. Nagle się obudziłem. Nagle jestem dobry. Dobra, Blue Witch Heart to po pierwsze chcę mieć więcej zdrowia, żeby umierać mniej razy. No i zostało mi piętnaście punktów, z którymi nic nie zrobię. Daje mi więcej halosów. No, kupiłem yy, to coś na początku. <laughs> Moon of Mahakala, tak to się chyba nazywało. Yy, na drodze sześć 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 chyba tego nie wykorzystamy, ale nie jestem pewny, może będzie do tego okazja. Na razie to by było na tyle, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się do następnego. Na razie.
Darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore.